Ulicą Powązkowską jedzie pogotowie. Potrąciło sarnę na przejściu dla pieszych. Już nie wstanie łania puknięta jak osa na gruszce miodu. Kot kurczę kabanosy. Potrąciła karetka na przejściu dla pieszych parzysto-kopytną matkę czworga dzieci. Zjeżyły się na garbie starszej pani włosy, jak sztorc na tarce. Kot kurczę kabanosy. Przejechana na pasach matka z martwych wstała. Poprawiła loki, urodziła dziecko. Na pamięć się uczy, krzycząc w niebogłosy połamaną litanię. Kot kurczę kabanosy.